Zanim jeszcze założyłam suknię ślubną, mój przyszły mąż przedstawił mi swoją dziewczynę i bezrodek oznajmił, że żeni się ze mną tylko dla spadku. Echem odbijające się od mojej głowy te słowa nie wywołały złości, bo już wtedy wiedziałam, że jeśli ktoś tu będzie kontrolować grę, to będę to ja. Dlatego kiedy tulił się do niej na naszym własnym weselu, po prostu oznajmiłam mu, że jestem zmęczona i potrzebuję odpoczynku. A on zinterpretował to na swój wygodny sposób, jakby miał nadzieję, że poproszę go o noc poślubną. Spojrzał na mnie z uniesioną brwią, mówiąc, że mnie nie tknie, a ja odpowiedziałam spokojnie, że nigdy go o to nie prosiłam, że jestem naprawdę śpiąca i że on chyba nie zna różnicy między sugestią a obojętnością. Więc puściłam jego dłoń i odwróciłam się bez słowa, zostawiając go dokładnie wtedy, gdy wszyscy wokół zmieniali partnerów do tańca, jakby to była scena z jakiegoś spektaklu. Ale ja nie grałam. Później widziałam go, jak tańczy z matką, która mówiła do niego ciepło, prosząc, by nigdy mnie nie skrzywdził, a on udawał zaskoczonego, udawał zainteresowanie, podczas gdy jego wzrok uciekał w stronę Mariny, tej blond pułapki, która wirowała w ramionach nieznajomego, a jego to rozsadzało, że nie może nic z tym zrobić. Wieczorem, kiedy dotarliśmy do apartamentu, ja myślałam tylko o spokoju, ale Rafael kombinował już, jak zobaczyć się z Mariną, bo wszystko było zorganizowane. Jej przyjazd, jej obecność, jej ciało w jego łóżku, podczas gdy mnie, swoją żonę, obdarzył tylko spojrzeniem pełnym pogardy, zwłaszcza gdy zobaczył pudełko z bielizną, które niby miało być niespodzianką, a tak naprawdę tylko utwierdziło go w przekonaniu, że jestem hipokrytką, że coś knuje, ale to on knuł bardziej, bo wiedział, że mnie tej nocy odrzuci. I to sprawiało mu satysfakcję. A ja nie okazałam ani grama zawodu. Poprosiłam tylko pokojówkę o inny pokój. Naprawdę chciałam tylko spać i nie musieć dzielić powietrza z tym człowiekiem, który jeszcze chwilę wcześniej miał usta umazane szminką kochanki. Potem, kiedy zapukał do moich drzwi, z nadzieją, że zobaczy mnie roztrzęsioną, zrozpaczoną, może nawet ubraną w koronkę i pachnącą uległością, otworzyłam mu drzwi wolno, bez słowa, w satynowym szlafroku i z gołą twarzą, bez makijażu, bez potrzeby udawania czegokolwiek, z włosami opadającymi na ramiona i wzrokiem, który nie szukał aprobaty, tylko spokoju. Więc gdy zapytał, czy może wejść, odpowiedziałam pytaniem: a po co?
Jego milczenie było odpowiedzią. Wiedziałam, że chciał tylko zaznaczyć teren, pokazać, że ma nade mną władzę, ale ja nie byłam tą naiwną dziewczyną, za którą mnie miał. Zaprosiłam go do środka z nutą ironii, a on się zawahał, bo nie tak miało być, bo miałam być słaba, a byłam obojętna. I kiedy w końcu wydukał, że chciał tylko coś wyjaśnić, poprosiłam, żeby to zrobił, z całą jasnością, jak tylko potrafi. Więc oznajmił, że nigdy nie będę miała jego, nie tej nocy, nie żadnej innej. A ja się zaśmiałam, bo nawet nie zamierzałam go chcieć. Jego butność była aż śmieszna. I właśnie wtedy zrozumiał, że jego gra się kończy, bo ja nie przyszłam do tego małżeństwa po miłość. Przyszłam po władzę i to ona miała zmienić zasady, dlatego kilka dni później, kiedy złapałam go na rozmowie telefonicznej z Mariną i skonfrontowałam go, nie unikał wzroku, tylko zapytał, co chce w zamian za milczenie, a ja bez zająknięcia odpowiedziałam. Miejsce przy stole, dostęp do decyzji, wpływ, bo jeśli on może mieć swoją zabawkę w ukryciu, to ja też mogę mieć to, co chcę. A chcę pozycji. Chcę być kimś więcej niż żoną na pokaz. I wtedy pierwszy raz w jego oczach pojawił się cień uznania zmieszany ze strachem, bo właśnie wtedy zrozumiał, że nie tylko on potrafi grać. Zaczęło się od burzy, dosłownie i w przenośni. Jechaliśmy na ważne spotkanie z inwestorami, milcząc w samochodzie, każde z nas pochłonięte swoimi myślami, kiedy ulewa zmusiła nas do zjechania z drogi i zatrzymania się w starym, przydrożnym hotelu, który był wszystkim, tylko nie romantyczną kryjówką. A mimo to to właśnie tam po raz pierwszy zobaczyłam w Rafale człowieka. Nie tylko przeciwnika w grze o władzę, nie tylko mężczyznę, który mnie zdradzał i wykorzystywał. I właśnie tam, kiedy zostaliśmy zmuszeni do dzielenia łóżka w obcym miejscu, bez świadków, bez kamer, bez masek, pozwoliliśmy sobie na chwilę szczerości, rozmowę, która była surowa, nieplanowana, pełna nerwów i niedopowiedzeń, ale prawdziwa, bo kiedy zapytałam, dlaczego mnie tak nienawidzi, odpowiedział, że nie nienawidzi, że się mnie boi, bo nie potrafi mnie rozszyfrować. A ja przyznałam, że ja też się go boję, ale nie dlatego, że mógłby mi coś zrobić, tylko dlatego, że mógłby mnie złamać od środka, że nienawidzę tego, jak łatwo mnie dotyka bez dotykania, jak niepewna staję się w jego obecności. I wtedy na kilka godzin odłożyliśmy wszystkie nasze zbroje. Zasnęliśmy obok siebie, nie jako kochankowie, nie jako małżeństwo z obowiązku, ale jako dwoje zmęczonych ludzi, którzy zbyt długo grali w tę samą grę.
I coś się zmieniło, nie wszystko, ale wystarczająco, by zauważyć, że spojrzenia nie są już tak ostre, że ironiczne uwagi noszą w sobie cień troski, że kiedy przechodzi obok mnie, nie robi tego obojętnie, a potem pojawiła się ona, Marina. Znowu jak zły omen, siedziała obok mojej teściowej w salonie, jakby należała do tej rodziny bardziej niż ja, ubrana w czerwień, pewna siebie, perfidna, jak zawsze, a ja nie dałam jej satysfakcji, nie unikałam jej spojrzenia, przywitałam się z lodowatym uśmiechem, pozwalając, by zobaczyła, że jej obecność nic dla mnie nie znaczy, choć wewnątrz czułam, jak wszystko we mnie zgrzyta. A Rafael, który wszedł do pokoju wyraźnie zaskoczony, próbował zachować pozory, ale jego wzrok błądził między mną a nią i wiedział, że obserwuje każdy niuans. Później Marina podeszła do mnie w ogrodzie i z typowym dla siebie fałszywym spokojem zasugerowała, że powinnam już zniknąć, że się nie nadaję, że nie mam szans. A ja odpowiedziałam jej z uśmiechem, że zostaję, że właśnie dlatego boli ją to tak bardzo, że nie zniknęłam i nie zamierzam. A kiedy odwróciła się, wiedziałam, że nasza wojna przybiera nowy wymiar. Tego samego wieczoru Gabriel, ten sam, który pojawił się po ślubie, z tym spokojnym spojrzeniem i prawdziwą uwagą. Napisał do mnie, zapraszając na kolację, nie pytając, nie naciskając, po prostu oferując coś innego. Oddech od całego tego teatru. I po raz pierwszy zawahałam się, bo Rafael zaczął mnie gubić. Gubić swoją intensywnością, a Gabriel był ciszą, spokojem, inną drogą. Ale wiedziałam, że żadna droga nie będzie łatwa, bo następnego dnia, na balu charytatywnym, wszystko się zmieniło. Przyszłam z Rafaelem, jak zwykle w perfekcyjnej fasadzie. On w smoking, ja w granatową suknię, a Marina była tam gdzieś w cieniu, jak cień przeszłości. Ale Gabriel też był, z tą swoją obecnością, której nie dało się zignorować, i kiedy zaprosił mnie do tańca, zgodziłam się, pozwalając sobie na chwilę oddechu. Ale protokół był nieubłagany i po zmianie partnerów znalazłam się znów w ramionach męża, który zbliżył się do mnie z napięciem w spojrzeniu, zazdrością w głosie i kiedy próbował mnie ostrzec, że wilki czują zapach słabości, odpowiedziałam mu, że bardziej boję się wilka, który już mieszka w moim domu, a jego milczenie tylko potwierdziło, że zrozumiał, że nie jestem już tą samą kobietą, co na początku. I potem, gdy przy wszystkich pocałował mnie na środku sali, pierwszy raz tak naprawdę, bez udawania, poczułam, że gra zaczyna być niebezpieczna, bo może właśnie zaczęłam coś czuć.
Od tego pocałunku wszystko zaczęło się sypać i budować jednocześnie, bo chociaż był publiczny, na pokaz, pełen napięcia i niedopowiedzeń, coś w nim było prawdziwego, coś, co nie chciałam nazwać, ale czułam to. I czuł to też Rafael, bo od tej nocy coś się między nami przesunęło. Niby dalej byliśmy małżeństwem z układu, ale jego spojrzenie już nie było tylko chłodne. W jego obecności czułam ciepło, którego wcześniej nie było, choć żadno z nas nie przyznało się do zmiany, aż nadszedł moment, kiedy Marina wybuchła. Przyjechała pod rezydencję Silva w białej sukni, w towarzystwie paparazzi, rzucając oskarżeniami, grając na emocjach, udając ofiarę, a ja stałam przy oknie, patrząc, jak teatr rozgrywa się na oczach świata. I czułam ulgę, bo wiedziałam, że to ostatni akt jej przedstawienia. Bo Rafael, ten sam Rafael, który kiedyś uciekał od odpowiedzialności, wyszedł jej na spotkanie przemoczony do suchej nitki, zmęczony, ale pewny. I kiedy wrócił, jego oczy mówiły jedno. Skończyło się. Nie było wymówek, nie było ukrywania. Tylko jedno pytanie z moich ust. Na pewno? I jedno potwierdzenie, które zmieniło wszystko. Bo od tej chwili zaczęliśmy żyć prawdziwie. Nie idealnie, nie bez kłótni, ale bez masek, bez gier. I kiedy zaproponował mi podróż, zwykłą, cichą, do miejsca, gdzie mieliśmy spędzić naszą miesiąc miodowy, ale wtedy wszystko się rozsypało, zgodziłam się, bo potrzebowaliśmy zniknąć, z dala od świata, od nazwiska Silva, od historii, którą sami sobie napisaliśmy. Dom przy plaży był prosty, drewniany, z widokiem na morze. I właśnie tam, przy kolacji, opowiedzieliśmy sobie historie, których nikt inny nie znał. On o swoim dzieciństwie, o ojcu, o presji, której nigdy nie chciał. Ja o samotności, o tym, jak nauczyłam się grać, żeby przeżyć. I w końcu przestaliśmy być figurami w grze, a staliśmy się sobą, tylko Rafaelem i Leticią. I kiedy zapytałam go, czy mnie do czegoś zmusza, odpowiedział, że nie, że nie chce. I wtedy przyciągnęłam go do siebie i po raz pierwszy nie było w tym zemsty. Nie było planu, tylko prawda. Nasze ciała, nasze spojrzenia. Wszystko, co zbudowaliśmy z bólu, zamieniło się w coś nowego, czystego. I choć nie była to scena z filmu, była nasza, prawdziwa. Kilka miesięcy później stałam w korytarzu rezydencji Silva, głaszcząc brzuch. Osiem miesięcy ciąży. Rafael wybiegł z gabinetu, gdy tylko mnie usłyszał. Jego oczy, te same niegdyś chłodne oczy, teraz łagodniały na mój widok. Objął mnie, ostrożnie mówiąc, że powinnam odpoczywać.
A ja żartowałam, że czuję się jak wieloryb. I śmialiśmy się razem, bo nauczyliśmy się tego. Śmiać się, ufać, wspierać, nawet jeśli nadal bywało ciężko. Byliśmy zespołem niedoskonałym, ale naszym. I kiedy dzieci przyszły na świat, Mateusz i Helena, po godzinach porodu, po łzach i zmęczeniu, zobaczyłam w jego oczach to, czego nigdy wcześniej nie widziałam. Czyste, nieudawane wzruszenie. A później, kiedy noce bez snu zamieniły nas w zombie, kiedy fruwające pieluchy i butelki stały się naszą codziennością, Rafael był ze mną. Nie z obowiązku, ale z wyboru. Wstawał, nosił, karmił i choć wcześniej widziałam w nim tylko gracza, teraz widziałam ojca, partnera, człowieka, który się zmienił. A rezydencja Silva, niegdyś pełna chłodu, teraz była pełna śmiechu, krzyków, zapachu mleka i dziecięcych łez. Teściowa, choć wciąż surowa, zmiękła wobec wnuków, a Gabriel, ten, który kiedyś mógł być inną opcją, odszedł z godnością, bez dramatu. Zrozumiał, że wybrałam to, co nie było łatwe, ale było moje. I kiedy siedzieliśmy z Rafaelem w ogrodzie, dzieci spały. A on powiedział, że nigdy nie sądził, że będzie naprawdę szczęśliwy. Odpowiedziałam, że ja też nie, ale że najlepsze rzeczy przychodzą wtedy, kiedy ich nie planujemy. Pocałował mnie w czoło i wyszeptał, że nauczyłam go kochać, nie przez kontrolę, ale przez zaufanie. I wtedy zrozumiałam, że nasze małżeństwo, które zaczęło się od kontraktu i kłamstw, stało się czymś więcej, czymś prawdziwym. I choć życie nie jest bajką, my stworzyliśmy własną wersję szczęścia, opartą na błędach, ale też na wyborze, codziennym, świadomym, zostać i kochać mimo wszystko.